Witam serdecznie, z tej strony Marcellus, zapraszam na gameplay z Multi Far Cry 3. W oczekiwaniu na Hardline'a pogramy sobie Far Cry 3, tak żebym... Uratuj go, dobra. Kosa. Jak on mnie nie widział, to już tylko jest jego sekret. Oj, za dużo ich tam było. Nagle się zrespili wszyscy. No nic, idziemy, idziemy z tematem. Mówię, no tutaj ta myszka to jest ból, którego ja nie potrafię jeszcze... Nie potrafię tego po prostu zrobić, żeby ta myszka była po prostu mniej czuła, nie? Wtedy mi się elegancko grało. Pierdoli. Powoli. Ten statek jest dość... Kurna, ta walka na tym statku jest dość taka... Nie wiem, jaki to jest... Nie wiem, jaki to jest tryb, bo tak wbiłem się tylko rozgrywki. Rzuca, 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 rzuca. Po prostu rzuca. Jak widzicie, nikt mnie nie podniesie. Podniósł mnie kolega, okej, dzięki. Idziemy dalej. Trochę rzuca. Mówię, mapki są ciekawie skonstruowane, naprawdę, bardzo ładne są te mapki. Mapki są bardzo ładne. Mówię, gdyby nie ta myszka, to byłoby całkiem przyjemnie. Przejść.
Dwa. Aj, fuck me. No naprawdę, z tą myszką to jest naprawdę problem. I to będę powtarzał cały czas. Chorym pomysłem jest niemożliwość zmiany czułości myszki. Albo ja tego nie potrafię zrobić, albo kurna, tu się po prostu kurwa nie da. Rozpizdówka lekka. Aj, fuck, nie widziałem, no. Niestety nie widziałem. Trochę jak kurna z motyką na księżyc, jeżeli chciałem go załatwić. Dobra, zmieńmy sobie broń na Wektora. On jest po prostu inną bronią, bardziej szybkostrzelny, na krótki dystans. Kurwa. Wyjścia, trzeba się tu lekko przykampić, bo ja z tą myszką to tu nie mam żadnych szans. Widzicie, obraz lata niemiłosiernie. Nawet w takich nie mam szans sytuacjach, co jest już ewenementem. Naprawdę nie potrafię ustawić tej myszki, no. Nie, chyba nie będę nagrywał gameplayów z tej gry, bo po prostu po co taki gameplaye dawać?
Kill or be killed. Have to reload.
Dobra. Kurwa, nie wiedziałem, że goś tam jest.
Może to jest kwestia przyzwyczajenia, ale no to jest niemożliwe, że tak myszka latała o w ten sposób, no. Cóż. Gameplay nie jest porywający. Naprawdę fajna jest ta gra. Jeśli chodzi o konstrukcję.
Friendly poison gas is on the way.
Pomysł na mapy, pomysł na tryby. Wszystko jest fajne, tak. Tylko niestety no mechanika jest, kurna, myszkowa jest po prostu spierdolona. Jeżeli ktoś ma pomysł, jak mam zmienić czułość myszki, to proszę w komentarzu po prostu napisać, bo nie ma sensu nagrywać tych gameplayów z Far Cry. Ja bym bardzo bym chciał, ale no popatrzcie, co się dzieje, no nie ma sensu, no.
On it, stay strong! Reloading!
Po prostu nie ma sensu, tak? Zagramy jeszcze jedną rundę.
You kill me now, and I'll die a martyr.
Yeah? Fuck!
You hurt yourself.
Może pójdzie lepiej.
You're shit! Nothing but dog meat! Native fuck!
No i dobra, przyczółek gramy dalej. Naprawdę. Czekam na tego Hardline'a, chcę go kupić, single będzie na kanale nagrywany, nie będę na streamach tego nagrywał, bo chcę po prostu nagrać to sobie na kanał. Ale jak widzę, że będzie wersja z dubbingiem tylko, to jest po prostu dla mnie tragedia. Wolałbym angielski język oryginalny z napisami, bo po dubbingu z poprzedniej części jakoś nie widzę tutaj możliwości fajnego odbioru gry. Prosto.
Time to burn the trash. They try to take the cages! Snatching the power station!
We got the power station! We lost the cages!
Patrzcie. Patrzcie, jak po prostu to jest masakrycznie ciężko przymierzyć. Mi przynajmniej na mojej myszce. Normalnie przecież gość by już nie żył. W normalnych ustawieniach myszki celownik by spoczął na jego. Po prostu.
They're at the gun battery!
Tylko asysta.
Scouts are up and watching! Grabbing the cages!
Almost running out!
We grabbed the cages!
Dobra. No do przodu.
They're stealing the cages!
Tutaj ktoś szedł.
They took the cages! Claiming the gun battery!
Aj, nie, za późno go zauważyłem. Ale coś troszkę lepiej. Ale widzicie, to i tak wszystko trzeba z zaskoczenia robić.
Taking the cages!
Walki 1 na 1 raczej nie wygram. Wszystko idzie z zaskoczenia. Trzeba sekurować, dobra. Przejdźmy sobie tunelem, idźmy sobie tutaj. Nie gram dużo, to nie znam mapek.
They are stealing the gun battery!
I'm reloading.
Scouts are flying by! Capturing the cages!
Jakoś mnie nie widział.
Grabbing the cages!
Tego naprawdę nie wiem.
They're attacking the power station!
Idzie troszkę lepiej.
Grabbing the cages!
Aj, chciałem go ręcznie! Chciałem go ręcznie. Nie udało się ręcznie tego załatwić, tak jak trzeba. Dobra.
Have to reload!
MP5 to raczej nie jest broń dystansowa, ale coś się udało. Też nie jest to dystansówka.
Taking the cages!
Capturing the cages! We control the cages!
Bo troszkę mamy przewagę. Tak mi się wydaje. Z czego mnie ściągnął? Ściągnął mnie z PKM-u.
We lost the power station! The enemy is using scouts!
Marcellus, koncentracja, bo miałeś 2 kile, które mogłeś stracić. Dobra, nabieg mnie z boku. Zmieńmy sobie zestaw. Nie grałem jeszcze tym, nie z STG, AK, MP5. Nie grałem maszynowym jeszcze, spróbujmy. Będzie rzucało, to po prostu zmienimy. O ja pierniczę, serio. Go nie za... No. Rzuca, rzuca. Spróbujemy jeszcze raz.
Capturing the power station! Snatching the power station! They are stealing the good battery!
Dobra. O! Planuję pewną serię z pewnym streamerem, ale nie wiem jak.
Scouts are ready to go!
Musimy dogadać jeszcze
Enemy scouts are overhead!
pewne rzeczy, bo mam kilka pomysłów, jak tu podziałać.
The rebels just sent up some scouts!
No nie, mapki są bardzo ciekawe. Znowu mnie ktoś zabije, kurwa, z łuku. Ja pierniczę. Serio. C4. I zobaczymy, bo chciałbym te moje streamy troszkę też ruszyć do przodu. Też mam tych 30, 32 followy. Ale myślę, że CS będzie, może przyciągną mi osoby na CS-a.
Liczę na to, ale czy tak się wydarzy, tego nie wiem, no.
Keep fighting! No question!
Czy tak się wydarzy, nie wiem. Też jestem pełny obaw, jeżeli chodzi o granie w CS-a. Bo tak naprawdę bardzo skillowa gra. A ja to taki skillowiec średni jestem, jak widać właśnie.
Gun battery! Eat this!
Jak widać na załączonym właśnie obrazku. Więc może nie być łatwo, a nie lubię się wkurzać, nie? Znaczy, wkurzam się często na granie, a myślę, że w CS-ie to podejdę po prostu na pełnym lajcie. Żadne KD ratio, żadne takie rzeczy. O Jezu! Z wyskoku, piękny strzał, ależ na jajami, skoczył jajami na mój karabin, a mimo to zostałem zabity.
The enemy is using scouts! Don't stop! Scouts are flying by!
Szał.
Taking the gun battery!
Szał, szał, szał. A to chyba była asysta. O Jezu! Wyszedł mi za rogu. Gotowy do zabijania.
They stole the gun battery!
Wszyscy chcą bronić tego miejsca. Bardzo dobrze.
Capturing the gun battery!
Ktoś mnie tu...
Capturing the power station!
Ja mogę tyrolką zjechać? Czy nie mogę tyrolką zjechać? Czego nie mogę tyrolką zjechać? What the fuck?
Taking the gun battery! Ha ha! Enemy barrels on the way! Get the fuck down! Enemy bombshell is on the way! Scouts are up and watching! Scouts are flying by! Enemy scouts are overhead! Just sent up some scouts!
Serio?
Taking the power station!
Claiming the gun battery! Capturing the power station! The power station is ours! Our scouts are overhead! Friendly poison gas is coming down!
Jezu, tak wiedziałem, że im więcej będę biegał, tym mniej znajdę i zaraz zginę, kurwa, bo ktoś się przy kurwa kampi. Pierdolę przy punkcie. Bez sensu, kurwa.
Capturing the gun battery! Move it! Rebels got poison gas on the way! Enemy poison gas incoming! They're stealing the cages! Taking the gun battery! Ha ha! They're at the cages! Friendly poison gas is about to hit! They're attacking the power station! The gun battery!
Tu musi być. Ja pierniczę, no sami widzicie, no. Po prostu, no jak to jest możliwe? Pierwszy ładuje i schodzi mi celownik zaraz. Kurwa, bez sensu, naprawdę. Bez sensu.
Enemy scouts are overhead!
STG, dobra.
I'm reloading! They're attacking the power station!
Ja pierdolę. No i właśnie. I to jest irytujące po prostu. Niby gra jest, wszystko jest super, ale to, że nie potrafię tej myszki, to powtarzał do usranej kurwa śmierci. Ustawić na mniejszą czułość to jest po prostu w tej grze to jest kurwa tragedia. No i z wyskoku kurwa.
Coming down! They're stealing the power station!
Po prostu to jest tragedia.
Coming down! Friendly poison gas is on the way! Friendly bombshell is on the way!
Niestety.
Claiming the gun battery!
Nie wiem na inną broń, ale to chyba nie będzie miało żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o czułość myszy. Może po prostu mniej będzie rzucało.
The gun battery is ours! We got every point! Keep it that way! They're at the power station!
Niestety, no kurwa mać, no. Patrzcie, no przecież to nie jest kurna to, że ja nie mam umiejętności grania w tą grę. Po prostu to nie jest to, bo po prostu skacze tak cholernie ta myszka, że to jest po prostu tragedia, no. To jest chyba ostatni mój gameplay. Przynajmniej do czasu, aż nie rozkminię, o co chodzi w tym wszystkim.
Friendly poison gas is coming down! They stole the power station! Taking the power station! They're at the gun battery! We control the power station! We're controlling everything! Just the way it should be.
Po prostu nie ma co się denerwować, bo no, cóż, no. Chcę nagrywać gry na kanał, tak? Chcę, żeby było urozmaicone multi, ale no po prostu sami widzicie, no w takim wydaniu jest to po prostu żenujące, no. Po co mam się wkurwiać, po co mam się oglądać co chwilę jak ginę? Jak to naprawdę nie zależy od moich umiejętności w tym przypadku, tylko tego, że po prostu nie można myszki ustawić. To jest kurwa chore w tej grze. To jest jedyna i największa jej wada po prostu, no. Albo po prostu ja nie potrafię tego zrobić, albo po prostu się nie da. Tego dziękuję wam za oglądanie tych dwóch gameplay. Szału nie było. Prosiłbym was, jeżeli znacie możliwość,
Hey, asshole! Time to cool down.
What?
jak można dostosować, obniżyć czułość myszki w Far Cry 3, proszę napisać mi w komentarzach. Tak więc pozdrawiam was serdecznie. Plan na ten tydzień jest taki, że we wtorek będzie Far Cry 3, w środę będzie Battlefield Hardline, kolejny odcinek, w czwartek będzie Crysis Single. Taki mam plan na ten tydzień i zobaczymy, jak to mi wyjdzie. Tak więc pozdrawiam was serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia. Pozdrawia Marcellus. Trzymajcie się ciepło. Hej.